Wchodzę do lekarza, siedzi w gabinecie. Myślę, pewnie znów mi powie, że za słodko żyję na tym świecie. On notuje coś w kajecie, z byka zerka, oczy mróży. Tu za dużo, tu za mało, powikłania mi tu wróży. Ja mu mówię: panie doktor, żyję jak na karuzeli. Raz impreza, raz kanapa, trochę ciężko się wybielić. On tłumaczy: wiem, że życie to nie obrazek z reklamy, bardziej film bez scenariusza, pełen zwrotów gorzkiej dramy. Trochę mniej tych fajerwerków, więcej zwykłych, prostych dni, bo jak ciągle jest karnawał, to pan doktor będzie zły. Trzymaj poziom tak jak bity, niech nie skacze w różne strony. Jak dżentelmen w towarzystwie, wychowany w dobrym tonie. A na koniec prawi nie oceniam i nie krzyczę. Nie chcę straszyć, chcę cię wspierać, motywować pozytywnie, a nie gasić. Dajesz trochę dyscypliny, ja dorzucam plan w kajecie i z tej słodko-gorzkiej bajki może wyjść normalne życie. I z tej słodko-gorzkiej bajki może wyjść normalne życie. I z tej słodko-gorzkiej bajki może wyjść normalne życie.